Runda trzecia sezonu 2022 odbędzie się na powracającym po 3 latach do kalendarza torze Albert Park. W międzyczasie, gdy Australia była odizolowana od reszty świata, obiekt przeszedł dosyć sporą przebudowę. Pierwszy zakręt został poszerzony o 2,5 metra. T2 pozostało bez zmian, ale przez modyfikację T1 stanie się ono teraz szybsze. Prostą DRS kończy dohamowanie do zakrętu numer 3, które będzie teraz znacznie krótsze przez kolejne poszerzenie toru na jego szczycie. Następnie od razu wjeżdżamy w T4. Należy tu z obu stron uważać na krawężniki, za którymi auta nie przebadają. To samo można powiedzieć o ciasnym, ale bardzo szybkim T5, gdzie przez lata ujrzeliśmy sporo wypadków. Następnie czekają nas odmienione zakręty 6-7. Tor został poszerzony w tym miejscu aż 7,5 metra, co kompletnie zmieniło profil zakrętu. Od tego momentu zawodnicy nie zdejmą nogi z gazu przez następne 1,3 km. Za zakrętem numer 8 nie czeka nas dojazd do wolnego 90-stopniowego zakrętu, tylko super szybka szykana. Wijąca się ulica Lakeside Drive posłuży za nową strefę DRS. Oznacza to, że kierowcy otrzymają kolejną okazję do wyprzedzania i to w najbardziej wyjątkowej sekcji toru. Ikoniczna szykana pozostała bez zmian, ale nadal jest równie szybka i ciężka do pokonania. W tej sekcji nie ma żadnego punktu detekcji DRS-u, więc ci, co mieli otwarte tylne skrzydło na poprzedniej prostej, ponownie skorzystają z niego tutaj. Okazja na atak będzie jednak znacznie lepsza, gdyż na końcu tego odcinka czeka nas ciaśniejszy i wolniejszy T11 z wymagającym wyjściem. Dwunastka to wciąż ten sam zakręt, ale zaraz za nim kierowców czekają kolejne dotykowe metry asfaltu na szczycie T13. Samochód tańczy na wyjściu, gdy próbujemy jednocześnie przyspieszyć oraz złożyć się w T14. Wychodząc z tej sekcji po raz czwarty oraz ostatni otwieramy DRS i to było okrążenie odmienionego toru Albert Park.